Cześć wszystkim, z tej strony Gamingowy Wojciech i tak jak już możecie zauważyć na miniaturce, udało nam się dowieść Golda jedynkę w tym tygodniu, także na ekranie w tym momencie widzicie moje nagrody za poprzedni tydzień. Trosz, mogę was jedynie przeprosić za troszeczkę formułę może w tym tygodniu, gdyż troszeczkę mi się to rozjechało w czasie z różnymi takimi e, obowiązkami i tak dalej, ale udało nam się z tego Golda trójkę wyciągnąć chociażby Karima Benzemę, co uważam za bardzo dobry traf, jakby nie było za taką rangę. Spoko, niestety tego Karima już zdążyliśmy przepalić w S B C, wydaje mi się właśnie o Totsa z Ligę i tam pojawił się nam niestety Memphis Depay, ale tam widzicie może teraz nagrody, tam jakaś paczka trafiła się jakaś właśnie z żetonem draftu i powiem wam tak, no nagrody nie były wcale złe, udało się trafić sporo takich kart wysoko ocenionych, przez co mogliśmy tutaj wykonać S B C o pana Arturo Vidala dziewięćdziesiąt cztery. Naprawdę, naprawdę fenomenalna karta. Jeżeli macie właśnie drużynę z La Ligi, to bardzo serdecznie polecam. Myślę, że jeszcze o tym powiem nie raz w tym odcinku, ale tak od dzisiejszy odcinek właśnie będzie wyglądał. W tym momencie możecie sobie zobaczyć właśnie nagrody. Porozmawiamy sobie troszeczkę o właśnie o składzie. Też po, jutro ukaże się filmik o takich właśnie kilku małych sztuczkach, o takich może małych niuansach, które można właśnie zmienić, żeby jednak troszeczkę, wydaje mi się właśnie, że te takie parę rzeczy, które zmieniłem, bardzo, bardzo du-, dużo mi pomogło, jeżeli chodzi właśnie o wbicie tej lepszej rangi, a na pewno nie było takiego rozjazdu właśnie skillowego jak w zeszłym tygodniu, w którym zrobiłem naprawdę bilans życia praktycznie, gdyż zrobiłem chyba bilans dwanaście jeden, po którym y, przegrałem, żeby wbić Golda trójkę, to przegrałem chyba z osiem meczów gdzieś w międzyczasie, naprawdę działy się bardzo różne dziwne rzeczy. Ale ten tydzień naprawdę, naprawdę bardzo pozytywnie. Większość też niestety spotkań musiałem rozegrać w niedzielę, tak jak zwykle kalendarium mi się rozjechało, zagrałem tylko kilka spotkań w piąteczek. Później rozegrałem kolejne kilka spotkań właśnie w, w sobotę. Wydaje mi się, że dobiłem jakoś właśnie do dziewięciu chyba wygranych i jednej przegranej. Tu też widzi, widzicie, <laughs> trafił się Santi Cazorla z paczki. Wydaje mi się, że to była paczka Ultimate, chyba właśnie zalogowanie się. Oprócz tego jeszcze właśnie jeden informik, także naprawdę karty cały czas sypią się takie na przepałkę. Tu teraz możecie zauważyć właśnie drużyny, które przepaliłem właśnie o pana Arturo Vidala. Także kosztował mnie on, wydaje mi się, że nic on mnie nie kosztował. Tutaj możecie jeszcze sobie zobaczyć paczki. W tej paczce akurat tam nic nie było, oprócz właśnie Gonzalo Higuaina, którego już nawet nie wiem, czy przepaliłem, czy nie. W tym właśnie wyzwaniu przepaliłem Arturo Vidala, którego miałem wcześniej wersję dziewięćdziesiąt. Także Wydaje mi się, że mogło to S B C mnie kosztować jakieś dwadzieścia tysięcy, a naprawdę, naprawdę karta jest warta grzechu, jeżeli chodzi o właśnie drużyny gdzieś tam właśnie z tej ligi hiszpańskiej. Naprawdę pan Arturo Vidal, który nie wiem, czy mam w tym momencie rację, ale wydaje mi się, że dostał upgrade sztuczek. Także wydaje mi się, że jego poprzednia wersja miała tylko trzy gwiazdki, ta ma cztery gwiazdki. Ale to jeszcze możecie zweryfikować, możecie mi dać znać w komentarzach, czy tak było, czy tak nie, ale podejrzewam, że zanim ten film się ukaże, to pewnie też to sprawdzę. Także ostatnia <laughs> właśnie paczka, jeszcze właśnie z ostatniej paczki udało się trafić Acerbiego, także nie wyszło to wcale tak źle. I zrobimy sobie taki mały, krótki przerywnik. Mam dla Was propozycję. Jako że <laughs> kanał nazywa się Gamingowy Wojciech, to chciałbym jednak tutaj czasem wtrącić coś innego. Najbardziej w tej chwili oczekuję na nowego Assassin's Creed'a, Assassin's Creed'a Valhalla, o ile się nie mylę, ale to do tego jeszcze nam zostało sporo czasu. Myślę, że to już będzie przy właśnie kolejnej konsoli PlayStation pięć, ale mam dla Was propozycję dwie. Jest to Ghost of Tsushima, który jest właśnie połączeniem takim może delikatnym właśnie Assassin's Creed'a z Wiedźminem, tylko w takim japońskim klimacie. Wydaje mi się, że mogłaby być to ciekawa rzecz, była taka łatwa, chilloutowa do nagrania. Możemy sobie właśnie w taką gierkę popykać, a jeżeli chcemy zostać przy tematyce sportowej, to mam do zaproponowania Wam, przepraszam, F jeden dwa tysiące dwadzieścia My Team, w którym to właśnie Wy będziecie wybierali takie rzeczy jak nazwy zespołu, właśnie drugiego naszego kierowcę z zespołu, imię, imię i nazwisko właśnie naszego pana kierowcy, także na pewno będzie to też taka opcja dosyć interaktywna. A jeżeli chcecie, żebym został przy Fifie, to też napiszcie w komentarzach zostań przy Fifie, albo dajcie mi jakieś może, podsuńcie mi jakieś pomysły, co byście chcieli właśnie zobaczyć może innego na kanale. Także, a, jeszcze zapomniałem wspomnieć, w tym tygodniu planuję zrobić właśnie taką małą rzecz, jak planuję pograć jakieś takie małe sparingi z widzami, także jeżeli chciałbyś się ze mną umówić na taki sparring, to zapraszam Cię serdecznie do grupy na Facebooku Brygada W, do której też znajdziesz link w opisie tego filmu. I właśnie, no ja gram tylko niestety na, tylko niestety albo istety, na właśnie konsoli PlayStation cztery, ale właśnie jeżeli chciałbyś zagrać ze mną sparring, jeżeli chciałeś, chciałbyś, żebym Ci może delikatnie w czymś doradził, jeżeli <laughs> nie jesteś rzeczywiście lepszy ode mnie, jeżeli jesteś lepszy ode mnie, to bardzo chętnie też z Tobą zagram, bo zawsze dobrze jest potrenować z kimś lepszym. Także dawajcie znać, umówimy się na grupce, jak to jest, pewnie wrzucę dzisiaj jakiegoś pościka, a teraz przejdziemy sobie do dalszej części materiału. Jeśli chodzi o zdobywców naszego Golda jedynki, to drużyna prezentowała się następująco. Jako że zrobiliśmy sobie już tego Arturo Vidala, to Luka Modric usiadł sobie na ławeczce zamiast Luki Modricia. Myślałem, żeby tu wstawić tego Lukę Modricia i zagrać Neymara na tam siedem czy osiem zgrania, ale stwierdziłem, że Aouar sobie powinien dać też radę i myślę, że to też była dobra decyzja. Aouar naprawdę zagrał bardzo dobre zawody, jeżeli chodzi o Aouara, w ogóle to jego statystyki.
To jest drugi Aouar, którego posiadam, wcześniej miałem innego, już nawet nie pamiętam, jakie są jego staty, myślałem, że gdzieś tutaj, gdzieś tutaj powinienem mieć jakiegoś screenshota, ale w każdym razie póki co ten Aouar, którego kupiłem w zeszłym tygodniu, gdyż musiałem go kupić z innym, z inną pozycją. Rozegrał pięćdziesiąt trzy spotkania, zaliczył trzynaście bramek i osiemnaście asyst, także jak na środkowego pomocnika naprawdę ten pan to jest coś specjalnego. No i oczywiście daje nam tutaj zgranie Neymarowi, jedynym y, zawodnikiem bez pełnego zgrania jest Vinicius Junior, któremu to pełne zgranie tak naprawdę nie jest potrzebne, gdyż nawet jeżeli sobie zobaczycie tutaj statystyki, to właśnie ze stylem gry Deadeye, jakkolwiek to nie jest przetłumaczone, mimo właśnie tych siedmiu zgrania i tak ma dziewięćdziesiąt dziewięć tempa, ma dziewięćdziesiąt dziewięć wykończenia, dziewięćdziesiąt cztery longshotów, tam rzuty karne to to są nieważne, dziewięćdziesiąt dziewięć staminy, co jest naprawdę super, jeżeli chodzi o tą kartę, naprawdę biega on cały mecz jak szalony, ta agresja mogłaby być troszeczkę wyższa, ale też bardzo często przejmuje mi piłeczkę i jego siła na skrzydełko jest idealna, a nawet można pokusić by się graniem nim na strikerze. No ale że mamy tutaj innych zawodników w drużynie, no to na strikerze grał u nas Ousmane Dembele, a Neymar grał u nas na S P O. Jeżeli chodzi o Messiego, Messi też naprawdę dobre zawody w tym tygodniu. Nie było o na co tutaj narzekać, już pięćset piętnaście spotkań w naszym zespole, głównie na skrzydle, czasami na S P O, dwieście jedenaście bramek, sto pięćdziesiąt dwie asysty, jak na skrzydłowego, naprawdę staty fenomenalne, gdyż jednak przy ty-, przez tych skrzydłowych rzadko gdzieś tam te bramki podają, jeżeli chodzi o moją grę, ale jeżeli tak sobie tutaj szybko wspomnieć, to Messi w te trzydzieści spotkań rozegranych w tym tygodniu zaliczył osiem bramek i jedenaście asyst. Królem strzelców został Neymar z trzydziestoma jed-, trzydzieści jeden bramek, przepraszam, i dziewiętnaście asyst, także kosmiczne statystyki, a zaraz za nim uplasował się Ousmane Dembele, dwadzieścia sześć bramek, szesnaście asyst, także też fenomenalnie. Także jeżeli macie sobie ochotę zrobić takiego zawodnika i jeżeli pasowałby on wam do zespołu, to jak najbardziej polecam. Myślę, że jest to karta na pewno warta zrobienia, z tym, że myślę, że jeżeli miałbym go robić od zera i gdzieś tam on właśnie kosztuje te dziewięćset osiemset tysięcy, to nie wiem, czy tak bym się bardzo o niego pokusił. Myślę, że starałbym się bardziej wcisnąć do swojego zespołu Franka Ribery, który jest od niego dużo, dużo lepszy podobno. Ja niestety tym Frankiem jeszcze nie zagrałem, ale zobaczymy. Jeżeli udałoby mi się wyszarpać jakiegoś tutaj Mbappe lepszego, to myślę, że mógłbym wtedy wcisnąć Neymara na prawe skrzydło właśnie i on będzie sobie wtedy grał na siódemce. Mbappe gdzieś tam na skrzydle i właśnie Frank Ribery zostałby naszym zapas-, napastnikiem, przepraszam, ale to jeszcze zobaczymy. No i jeżeli chodzi o tego pana, jeżeli macie jak go włożyć do składu, to ten pan jest absolutnym dzikiem. cztery na cztery, wysoki, wysokie work rate, dwadzieścia sześć bramek w naszym zespole, dwie bramki, sześć asyst, ale naprawdę jest on mega, mega solidnym zawodnikiem, naprawdę Coś naprawdę bardzo dobrego. Miałem wcześniej jego kartę dziewięćdziesiąt, którą też widzieliście, przepaliłem właśnie, yy, zrobiąc jego. Właśnie jeżeli chodzi o jego kartę właśnie dziewięćdziesiąt, to jedynym jego problemem było dosyć niskie tempo, mimo właśnie nałożonego na niego cienia. Tutaj na początku popróbowałem sobie zagrać z, właśnie z kotwicą, ale stwierdziłem, że jest delikatnie za wolny na te wszystkie jakieś takie dziwne karty i zdecydowałem się kupić mu cień. I naprawdę z cieniem jest gość po prostu nie do wyjęcia. Jeżeli chodzi o obrońców, tutaj Nelson Semedo na najbliższy fut Champions ze składu on poleci, najwyżej go, wydaje mi się, że przepalimy go może w jakimś S B C, ale najprawdopodobniej, jeżeli nie będzie tutaj zbyt dużych zmian w zespole, to po prostu pojawi się tutaj ten Carvajal. Zobaczymy, dam temu Carvajalowi szansę. Grałem nim parę razy, tam po parę meczów, no i tak, no nie zachwycał mnie zbytnio, ale wydaje mi się, że jest na pewno dużo silniejszy niż Semedo, a właśnie za każdym razem, kiedy trafiałem właśnie na jakichś takich troszeczkę bardziej rozgarniętych przeciwników, to zawsze, jeżeli grali przez skrzydło, to nie pchali się na te skrzydło, gdzie tam pilnował go Mendy, tylko jednak pruli przez tego Nelsona Semedo i bardzo często im się to udawało i nie za bardzo mogłem coś zrobić. Także teraz przejdziemy sobie do highlightsów z mojego meczu właśnie o Golda jeden, a już jutro w takim niezbyt długim może materiale zobaczymy, jak to wyjdzie, zobaczymy, jak uda mi się to zmontować. Pokażę Wam tylko takich właśnie kilka niuansów, kilka takich trików, które pozwoliły mi jednak zrobić ten lepszy wynik niż naprawdę w porównaniu do zeszłego tygodnia, który był, jeżeli chodzi o moje fut Champions, tragiczny, to, to w porównaniu właśnie do tego zeszłego tygodnia zaliczyłem mega, mega progres i zmieniłem dosłownie dwie albo trzy rzeczy, że tak powiem, w swoim gameplayu, ale to już ukaże się jutro. Także teraz zobaczmy sobie highlights z ostatniego meczu. I już tak na zakończenie mamy właśnie tutaj skrócik tego ostatniego spotkania. Drużyna przeciwnika naprawdę fenomenalna, piekielnie niebezpieczna, ten Kylian urodzinowy, naprawdę fenomenalna karta, chociaż często jak, jak oglądałem właśnie jakieś różne filmy na YouTubie, czy tam różnych zagranicznych, czy też polskich YouTuberów, zauważyłem, że tak bardzo, ale to bardzo często ładuje po słupkach. Nie wiem, co jest tego przyczyną, nie wiem, czy to jest taka <laughs> może dolegliwość tej, tej karty, właśnie coś tutaj zostało dziwnie zrobione, ale myślę, że miałem w tym spotkaniu, jeżeli chodzi o pierwszą połowę, bardzo dużo szczęścia, ale jako że w drugiej połowie wydaje mi się, że dosyć zdominowałem przeciwnika, tutaj niestety tracimy bramkę na jeden do zera. Jako że był to mój ostatni mecz, stwierdziłem, że wezmę to na spokojnie, zobaczymy, co tutaj się da, co tutaj się da właśnie y, urodzić. Tutaj bardzo proste kółeczko Viniciusem. Vinicius naprawdę, naprawdę, jeżeli ktoś nie zrobił, to ma czego żałować. Taka karta za około dwieście tysięcy od zera, naprawdę coś niesamowitego, jeszcze po upgrade'zie oceniony właśnie na te dziewięćdziesiąt pięć, coś wspaniałego. Tutaj możecie zauważyć, tutaj już przełączyłem się właśnie na drugą formację, tą właśnie formację od Miłosza z tym dodatkowym właśnie pressingiem.
Po utracie piłki właśnie odzyskaliśmy piłkę pod polem karnym przeciwnika i wbijamy mu bramkę na dwa do jednego i już u przeciwnika było tutaj czuć nerwy, takie delikatne niezdecydowanie też, jeżeli chodzi o właśnie grę pressingiem, to przeciwnik tutaj się nie popisywał, nie wiadomo właśnie jakim tutaj natarciem. Tutaj już osiemdziesiąta minuta, przełączyłem się na y, formację tak zwany autobus, z którego też można bardzo dobrze atakować, gdyż jest ona bardzo dobrze rozciągnięta po, całym, po całej szerokości boiska, także nie ma tutaj też dużych problemów i Arturo Vidal odzyskuje nam piłkę. Viniciusem tutaj się staramy, tutaj w szybki fake shotcik, przejście gdzieś, tutaj niestety piłkę straciliśmy, ale kto odzyskuje piłkę? No właśnie Arturo Vidal, piłka i kto nie inny niż Leo Messi zdobywa nam bramkę na trzy do jednego, także jeżeli chodzi o ten mecz, to było na tyle. Naprawdę jestem bardzo, ale to bardzo zadowolony, że w końcu udało się po raz kolejny, już po raz trzeci w tym roku wbić tego Golda jedynkę. Myślę, że jest to jakiś progres, jeżeli chodzi o właśnie <laughs> całokształt, że tak powiem, moich tu poczynań w tym roku. Jednak rozpoczynałem ten rok w FIFA gdzieś od właśnie wbijania jakiegoś silvera dwójki, silvera jedynki przy dużych właśnie polotach, ale myślę, że właśnie z odpowiednim nakładem i odpowiednimi chęciami można tutaj dużo ugrać i <laughs> jeżeli będziecie śledzić mój kanał, to myślę, że w końcu dla Was specjalnie dowiozę, jeżeli nie w tej Fifie, to w kolejnej w końcu dowiozę tą elitę. Także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie. Jeżeli chodzi o film, taki poradnik co do właśnie grania i fut Champions, to ukaże się on jutro. Jeżeli chodzi o właśnie te sparingi z widzami, to serdecznie Was zapraszam na grupę, czy też w komentarze, no ale najlep-, najprościej nam będzie właśnie umówić się na tej grupce, czy też napiszcie do mnie właśnie na mój prof-, na moim profilu społecznościowym, na którym też możecie zostawić lajka. Jestem bardzo chętny do jakichkolwiek rozmów, także dziękuję Wam serdecznie za oglądanie i do usłyszenia już jutro.